Afryka to kontynent kontrastów. Łatwiej tam uzyskać odpowiedź na pytanie, którędy do króla, niż na pytanie, którędy do wody, a bez niej życia nie ma. Polska Akcja Humanitarna zbiera pieniądze na studnie dla Sudanu Południowego. Do tej szlachetnej akcji włączył się Jaworznicki Młodzieżowy Dom Kultury. W niedzielę 19 marca grano i tańczono dla Sudanu Południowego.
Dzisiaj będą się pokazywać nasi zdolni młodzi ludzie. Dzieci, młodzież z Domu Kultury oraz młodzież gościnnie jeszcze z pierwszego liceum ogólnokształcącego. Zaczniemy filmikiem, który pokaże ludziom, o co chodzi tak naprawdę w kryzysie wodnym w Afryce i co się tam dzieje, dlaczego to jest takie ważne, żeby budować tam studnie. No i później przejdziemy do pokazów młodych ludzi.
Przeniesiono się w świat magicznej muzyki Afryki. Co jest ciekawego w Afryce dla współczesnego Europejczyka? Jak wyobraża sobie ten kontynent? Jak postrzega jego mieszkańców?
Myślę, że na pewno krajobraz, na pewno rośliny. Myślę, że na pewno jest dużo fajnych, ciekawych miejsc, na pewno klimat. Wyobrażam sobie go tak bardzo kolorystycznie. Na pewno takie coś innego, niesamowitego, odbiegłe od rzeczywistości.
Myślę, że przede wszystkim ekosystem, wiele różnorakich zwierząt, roślin, ale też na pewno usposobienie ludzi. W zeszłym roku mieliśmy okazję gościć ludzi z Ghany, czyli z Afryki. Są to na pewno bardzo ciekawe osoby, żyjące muzyką, żyjące tańcem, więc myślę, że nasz kontynent europejski, który jest o wiele bogatszy niż kontynent afrykański, powinien wspomagać tamte okolice. I jeżeli dowiadujemy się, tak jak dzisiaj ten koncert ma nam przybliżyć sytuację chociażby w Sudanie Południowym, którym zajmuje się Polska Akcja Humanitarna, myślę, że właśnie takim okolicom powinniśmy pomagać, żeby tam ludziom żyło się lepiej, ponieważ my też dosyć stosunkowo niedawno przeżywaliśmy ciężkie chwile, nam jest w tej chwili lepiej, im jest nadal ciężko.
W Sudanie Południowym sytuacja jest tragiczna. Połowa jego mieszkańców nie ma dostępu do wody pitnej. Poznanie tego kontynentu daje zrozumienie tego, dlaczego jego mieszkańcy są warci i godni pomocy.
Przede wszystkim dlatego, że tworzą oni tak samo jak my część kulturalnego społeczeństwa. To, co my jako Europejczycy mamy im do zaproponowania, to również oni dla nas, pomimo tego, że wyznają pewnie inną religię, są innego koloru skóry, tak samo mówią innym językiem, jednak tak samo są wyjątkowymi ludźmi, którzy do naszej kultury mogą na pewno też coś wnieść.
Dziesięcioletnia Maja wie, że są w Afryce biedne dzieci, żyją bez wody, należy im pomóc, żeby były szczęśliwe. Pan Wojciech jest przekonany, że od mieszkańców Afryki możemy czerpać drobne, ale bardzo istotne rzeczy. Optymizm na co dzień i cieszenie się drobiazgami. Afrykańczycy, żyjąc w tak skrajnych warunkach, lubią powtarzać mimo wszystko: Hakuna Matata, nie martw się.
Wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.